Obudź się, bo całe twoje życie to jedno wielkie kłamstwo, które ktoś dla ciebie zaprojektował. Od dziecka mówili ci, co masz jeść, jak masz wyglądać, w co wierzyć i komu ufać. Zasady, autorytety, piramidy żywienia, system edukacji, reklamy leków, nawet twoje emocje, wszystko zostało zaprogramowane tak, żebyś był posłuszny, zależny i słaby. Myślisz, że podejmujesz własne decyzje? To iluzja. Mówili ci, że mięso ci szkodzi, że musisz jeść warzywa, że suplementy cię uzdrowią, że bez leków nie przeżyjesz, że musisz pić 3 litry wody dziennie i spać dokładnie 8 godzin, bo inaczej umrzesz. Bzdura. Wmawiają ci, że choroby to genetyka, że depresja to brak serotoniny, że jedzenie ma kalorie i że powinieneś liczyć je jak niewolnik. Obudź się. Jesteś mięsożercą, istotą stworzoną do życia w sile i wolności, nie do siedzenia w klatce i spełnienia poleceń. Każdego dnia karmią cię strachem, uzależniają cię od wygody i odcinają od prawdy. Ale ty możesz to przerwać. Możesz odzyskać kontrolę nad swoim ciałem, umysłem i życiem. ProjektSukces daje ci plan, aby zacząć od nowa. To drogowskaz do wolności, do prawdy, do życia w zgodzie z naturą. Teraz pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Zapisz to i wróć do tego, kiedy znów spróbują cię uśpić.